Dzień dobry, z tej strony Pumer i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Bloody A siedemdziesiąt kontra Roccat Kain sto. Więc co? Zaczynamy. Więc zacznijmy od tego, że to są dwie praktycznie najlepsze myszki do drag clicka, więc zacznijmy od switchy. Czyli Bloody A siedemdziesiąt używa L K Like Strike'ów, które mają dwadzieścia milionów kliknięć, gdzie Roccat Kain sto ma Omrony, ale za to też mają dwadzieścia milionów kliknięć, ale jak chodzi o Omrony, to są bardziej wygodniejsze od L K Like Strike'ów, więc punkt leci do Rock-, Roccata Kaina. Następne, czyli sensor. W Bloody A siedemdziesiąt mamy sensor Avago trzy tysiące pięćdziesiąt, który osiąga tylko cztery tysiące D P I, co nie jest największą liczbą w porównaniu do Roccata Kain sto, który ma sensor Roccat Pro Opti, który osiąga aż osiem tysięcy pięćset D P I, co nie jest też największą liczbą, ale punkcik leci do Roccata. Teraz waga, czyli Bloody A siedemdziesiąt waży sto czterdzieści dwa gram, a Roccat Kain sto tylko osiemdziesiąt dziewięć, więc no u Roccata zawsze lepiej. No i ostatnie, czyli wytrzymałość, więc jak mogę powiedzieć, posiadałem Bloody A siedemdziesiąt od półtorej roku i powiem, że jeszcze z nią nie ma żadnego problemu. A za to jak od znajomych lub widzów słyszałem, że gdzieś w okolicach siedmiu miesięcy psują się switche i są też lagi w sensorze, więc za wytrzymałość punkt leci do Bloody A siedemdziesiąt. No i teraz ostateczne pytanie, co jest lepsze? Ja bym powiedział, że lepsze jest Roccat Kain sto, ale za to jak patrzeć na cenę, to Bloody A siedemdziesiąt kosztuje jedną drugą ceny Roccata Kain sto, ale za to niedługo era Bedwarsów się skończy, więc jeżeli chcecie myszkę na dłuższą metę do grania, to polecam bardziej Roccata Kain sto. Więc co? Bardzo dziękuję za oglądanie i cześć.